Na dzisiejszym spotkaniu kontynuować będziemy sobie nasze zmagania z węglowodorami cyklicznymi, z pierścieniowymi. Na poprzednich zajęciach rozmawialiśmy na temat węglowodorów cykloalifatycznych, czyli na temat węglowodorów, które są bardzo prostymi analogami naszych węglowodorów alifatycznych, czyli łańcuchowych. Zastanowimy się teraz na temat troszeczkę innej grupy związków, czyli węglowodorów aromatycznych. Jak wspominałem na poprzednich zajęciach, różnią się one nieco swoimi właściwościami, zarówno fizycznymi, jak i chemicznymi. W związku z tym może przeanalizujmy sobie a, węglowodory aromatyczne. Najbardziej znanym węglowodorem aromatycznym, myślę, że z którym mieliście mniejsze bądź większe już do czynienia, jest benzen. W jaki sposób zapisujemy benzen? Benzen jest to związek, który w swoim zapisie jest bardzo podobny do cykloheksanu. Natomiast tutaj piszemy jeszcze sobie taką albo takie kółeczko, albo, co jest bardziej poprawnym zapisem, piszemy sobie coś takiego. Takie trzy kreseczki, które przedstawiają nam trzy, można powiedzieć, tak zwaną zdelokalizowaną chmurę elektronów pi. To może bardzo mądrze brzmi, ja postaram się Wam pokazać, w jaki sposób to wygląda. Możemy sobie przedstawić różne formy rezonansowe benzenu. To jest jego pierwsza forma, to jest jego druga forma i to jest jego trzecia forma. W taki sposób możemy rysować sobie kolejne struktury rezonansowe. I teraz tak, gdybyśmy chcieli sobie przedstawić nasz benzen w postaci takiej, że z takiego widoku przerzucimy sobie go na taki widok, to będziemy mieli tą płaszczyznę naszego pierścienia. Natomiast nad jego płaszczyzną i pod jego płaszczyzną mamy zdelokalizowaną chmurę elektronów pi. Możemy je zapisać w ten sposób, że jeśli tu jest ta płaszczyzna, to one są w ten sposób zdelokalizowane. To jest już taki troszeczkę bardziej zaawansowany zapis. Nie skupiajmy się na nim. Natomiast chciałem, abyście tylko mieli świadomość, w jaki sposób można powiedzieć, że zbudowany jest benzen. Przejdziemy sobie zatem do jego właściwości i do jednej bardzo charakterystycznej reakcji z tak zwaną wodą bromową. Otóż mamy sobie nasz benzen.
Możemy sobie go zapisać w ten właśnie sposób. Za chwileczkę pokażę Wam, jak analogicznie do zapisu cyklopropanu możemy zapisać wzór, można powiedzieć, że taki bardziej dokładny, z pokazanym, zaznaczonym wodorem i węglem. Natomiast na początku może zróbmy sobie tę reakcję. Otóż mamy benzen. Staramy się go chlorować, czyli staramy się go podstawić, czyli staramy się przereagować a benzen z tak zwaną wodą bromową, którą zaznaczamy jako B R dwa A Q, czyli B R dwa aqua. I teraz tę reakcję będziemy wykorzystywać, czy będziemy ją wykonywać w dwóch warunkach. W pierwszych warunkach nie mamy światła, jest ciemnia, jest ciemno. W drugich warunkach mamy kwant światła. I teraz tutaj nic się nie zmieni. Tutaj następuje odbarwienie wody bromowej. Gdybyśmy chcieli na podstawie tej reakcji zapisać sobie wzór strukturalny benzenu, to wówczas wyglądałby on w następujący sposób. Zacznijmy od tego, że mamy sześć atomów węgla. Pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że każdy z tych atomów węgla ma dodatkowo dwa wodory oraz między co drugim atomem węgla mamy wiązanie podwójne. Natomiast tu tylko chciałem się odnieść do tego, że następuje cały czas rezonans, czyli to wiązanie jest zdelokalizowane. W związku z tym można powiedzieć, że ono cały czas przechodzi z jednego na drugie i tak cały czas. Jest to związane z, można powiedzieć, że próbą oszczędzania energii, z tym, że te rezonansowe formy są tańsze energetycznie. Przerobimy sobie za chwileczkę bardzo charakterystyczne reakcje benzenu i zobaczymy, w jaki sposób one przebiegają. Pierwszą reakcją będzie to tak zwana reakcja nitrowania. Reakcja nitrowania, jak jej nazwa wskazuje, będziemy chcieli otrzymać nitrobenzen, czyli benzen z podstawnikiem N O dwa.
Mamy benzen, dodajemy do niego kwas azotowy pięć i reakcja będzie przebiegać w obecności kwasu H dwa S O cztery, kwasu siarkowego. To, co tutaj piszę, to jest tak zwana mieszanina nitrująca. Bez obecności kwasu siarkowego nie jesteśmy w stanie tej reakcji przeprowadzić. Gdybyście byli zainteresowani dlaczego, to również zapraszam do przeczytania sobie tego w jakiejś książce na pierwszym roku studiów. Natomiast wynikiem tej reakcji będzie nitrobenzen, czyli benzen z podstawnikiem N O dwa oraz woda. I to jest bardzo charakterystyczna, bardzo charakterystyczna reakcja, reakcja nitrowania, czyli reakcja otrzymywania nitrobenzenu. Kolejną dość charakterystyczną reakcją jest reakcja chlorowcowania, czyli jak sama nazwa wskazuje, będziemy benzen poddawać pod działanie chloru. Tu również w pewnym sensie katalizatorem tej reakcji e, będzie żelazo. Wówczas produktem tej reakcji będzie chlorobenzen oraz H C L. Zastanówmy się, czy jest to reakcja podstawienia, czy jest to reakcja substytucji, czy jest to reakcja addycji. Jest to reakcja substytucji, ponieważ tu mamy dwa wodory, niech sobie, może sobie jako ten oznaczmy. Jeden atom chloru podstawia nam ten wodór, w związku z tym otrzymujemy chlorobenzen i otrzymujemy również H C L, czyli ten wodór nam tutaj przywędrował. Inną reakcją jeszcze jest reakcja chlorowcowania, w której mamy zamiast Fe mamy światło, czyli mamy H N U. Nie będziemy sobie teraz jej przerabiać. Ja proponuję, abyście zobaczyli, jaki jest produkt reakcji benzenu z chlorem w obecności światła. Pamiętajcie tylko, że światło działa nam w ten sposób, że tworzy nam się rodnik. I zobaczymy, jak ta reakcja będzie się różniła, jaki będzie inny produkt tej reakcji. Ok, może w takim razie przeróbmy sobie za chwileczkę trzeci, również bardzo istotny i bardzo charakterystyczną reakcję. Przerobiliśmy sobie już reakcję chlorowcowania i reakcję nitrowania. W związku z tym przeróbmy sobie teraz reakcję alkilowania. Alkilowania, czyli dodawania części łańcucha węglowodorowego do pierścienia aromatycznego. Otóż najprostszą reakcją alkilowania jest podstawienie, czy też dodanie podstawnika metylowego. Mamy tu oczywiście już standardowo benzen.
I do tej reakcji będziemy używać C H trzy, czyli nasz podstawnik, który będzie nam się dołączał do naszego pierścienia, oraz jod. Ten jod będzie tutaj zawsze obecny. Gdyby, tu, gdyby tutaj było C dwa H pięć, może sobie zróbmy też taką reakcję. Tu mamy C dwa H pięć i. Katalizatorem tej reakcji będzie A L C L trzy. I teraz w reakcji z C H trzy I podstawi nam się do benzenu podstawnik metylowy, natomiast w przypadku C dwa H pięć I podstawi nam się podstawnik etylowy. Możemy alkilować dowolny podstawnik węglowodorowy. Natomiast pamiętajmy jeszcze o jednym produkcie tej reakcji. Otóż coś się musi stać z naszym wodorem, który się zamienił z naszym podstawnikiem oraz z jodem. W związku z tym analogicznie do chlorowcowania powstanie nam i w jednym, i w drugim przypadku H I.